Młody kowal Mieszko zgubił się w gęstej puszczy. Noc zapadała, a drzewa szumiały groźnie. Nagle usłyszał stukanie. To nie był dzięcioł, lecz miarowe walenie w pień, jakby ktoś ostrzegał. Mieszko, wiedziony strachem i ciekawością, poszedł za dźwiękiem. Znalazł się na małej polanie, gdzie tańczyły migotliwe światełka. Wśród nich stał Leszy, duch lasu, wysoki jak dąb, z oczami jak żarzące się węgle. Leszy chichotał, a stukanie ustawało, gdy Mieszko się zbliżał, i zaczynało, gdy się cofał. Leszy wodził Mieszka w kółko, aż ten padł zmęczony. Wtedy z mgły wyłoniła się Południca, pani południowego słońca i pól, lecz na noc zamieniona w bladą, łagodną postać. Południca wskazała Mieszku na leśne jagody i cichym szeptem poradziła: Pocałuj ziemię, którą Leszy splątał, i poproś o wybaczenie za zakłócenie spokoju. Mieszko uczynił, jak mu nakazano. Gdy tylko jego usta dotknęły wilgotnej ziemi, Leszy wydał głośny, radosny okrzyk, a światełka zgasły. Mieszko poczuł silny powiew i znalazł się przy progu swojej własnej kuźni. Puszcza dała mu nauczkę, przypominając, że szacunek dla natury jest jedyną drogą do domu.